Takimi znajomymi moimi dobrymi to byli rodzice i ta Zosia Jastrzębska i jej rodzice. Mieszkali oni nieopodal, też przy tej samej głównej ulicy jak my, ale trzeba było iść w kierunku, jak się jedzie na Toruń, czyli od rynku, nie do rynku. I tam prowadzili swój prywatny interes. Ta matka tej Zosi i jej ojciec, a mianowicie on był piekarzem i prowadził piekarnię, a ona miała sklep z pieczywem, gdzie te jego wyroby sprzedawała.
To było dozwolone, tak?
No tak.
W tym czasie?
Tak, no mała piekarnia, to był rzemiosło, to było potrzebne. No bo chleb skądś musieli brać, prawda, dla ludzi. On otrzymywał, nie wiem, czy to się odbywało na jakieś kartki, czy na jakieś przydziały. Przypuszczam, że tak, że to też było racjonowane na pewno. On otrzymywał jakieś ilości tam mąki od Niemców i musiał się z tego później wyliczyć, prawda, co z tym zrobił. No i tam często do tej piekarni zachodziłem. W tej rodzinie ta Zosia, ekspedientka, miała jeszcze młodszego brata, który był wówczas chłopcem 13-letnim, miał na imię Mieczek i on już bardzo dobrze się orientował w tym rzemiośle piekarniczym. No a wówczas nie było żadnych urządzeń mechanicznych i jak pamiętam, piekarz musiał na wieczór zarobić ciasto na kwas, które po sfermentowaniu w nocy później wstawał gdzieś o 2:00 w nocy, dosypywał mąki, dolewał wody. Musiał to ręcznie urabiać w takiej skrzyni szczelnej, wielkiej. Ciasto na wszystkie chleby z tego urabiał. Później to ciasto wyrastało, no i się brało, miał wagę taką dwuszalkową i porcjował to ciasto i ważył na wadze, formował chleby. No a te chleby się układało na takiej łopacie drewnianej z długim trzonkiem, tak długim jak 2 albo 3 trzonki od miotły i się wsuwało do pieca. W palenisku buzował ogień, a to miejsce wypieku było powyżej, rozgrzane. No i tam od czasu do czasu tylko piekarz otwierał okienko i patrzył, czy już chrupkę to pieczywo się robi. No a jak się upiekło, wiem, że aha, to pieczywo chyba układał na długich takich deskach, albo te długie deski wstawiał przed wyjęciem chleba i te chleby układał już w piecu na tej desce i później wyciągał deskę i całe rzędy tych upieczonych chlebów były. No i pamiętam, że wówczas miał przygotowane zawsze wiadro z wodą i takie narzędzie jak zmiotka, którą się wkładało do wody i te gorące chleby tym nie kropił, a jak gdyby się zamiatało te chleby.
Kropiło się tą wodą.
I one otrzymywały politurę taką, takie błyszczące skórki jak są. To właśnie on w ten sposób robił, że te chleby tą taką mokrą zmiotką, oczywiście ona nie służyła do zamiatania, tylko służyła zawsze do tego glancu robienia na chlebach.
No, tam lubiłem chodzić z tego względu, ponieważ Mieczek, który mnie lubił, od czasu do czasu upiekł mi chlebek specjalnie dla mnie, mały, chrupki. No i zawsze bardzo te chlebki lubiłem. Jak był taki gorący, z chrupiącą skórką, to lubiłem taki chlebek sobie zjeść. Ja natomiast jemu pomagałem często pracować przy młynku. Był to młynek wielokrotnie większy od młynka do kawy, gdzie wrzucało się stare kromki i wysuszone chleby i mieliło się to na tartą bułkę, którą później się sprzedawało. Widziałem również, jak się wyrabia bułki. Mieli specjalne takie urządzenie, w które się wkładało ciasto, taką matrycę i po naciśnięciu i otworzeniu już poporcjowane ciasta były na te bułki. Widziałem, jak się wyrabiało drożdżówki, które się nazywały Amerykanami. A Amerykanami były dlatego, bo były pieczone z dodatkiem sody albo amoniaku, chyba amoniaku, bo taki zapach amoniakowy miały, do dzisiaj jeszcze w nosie czuję ten zapach. No, cała rodzina była polska. Ta Zosia miała jeszcze starszą siostrę, która pracowała na poczcie w urzędzie pocztowym jako telefonistka, bowiem wszystkie aparaty, które znajdowały się w Chełmży, a taki aparat telefoniczny posiadał również sklep Baty. Jeżeli się chciał do kogoś dzwonić, to z widełek podnosiło się słuchawkę i kręciło się korbką, a tam się głos odzywał: halo, to odzywała się telefonistka, z kim połączyć? No z taką i taką osobą. No i ona łączyła na poczcie i uzyskiwało się połączenie z daną osobą. Nie było automatycznych łącznic, tak jak w tej chwili. No, cała rodzina była Jastrzębskich, była dumna ze starszego syna, którego portret wisiał w pokoju przyległym do sklepu, stanowiącym jak gdyby zaplecze tego sklepu. A mianowicie była dumna z tego względu, ponieważ ten syn był pilotem i służył w lotnictwie polskim w Anglii. No i pamiętam, że zawsze jak relikwie traktowano właśnie ten obraz, no i opowiadano, mnie opowiadano dziecku, że ten ich syn tam jest i walczy o Polskę w Anglii. To było takie znamienne.